Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu, witam serdecznie w czwartek, trzeci dzień listopada, czas szybko leci. Proszę Państwa, dzisiaj minister finansów Kanady, pani Chrystia Freeland, która chyba z wykształcenia jest dziennikarzem, socjologiem, no ale to tutaj w naszych układach nie ma znaczenia, kto kim jest z wykształcenia, no bo przecież ma swoich doradców i tak dalej. No w każdym razie minister Chrystia Freeland wydaje się być w naszym rządzie taka najbardziej ogarnięta, dlatego ją tam skierowano do resortu finansów. Ona układa te wszystkie budżety. Dzisiaj był tak zwany mini budżet, czyli praktycznie takie zestawienie finansowe, które w połowie okresu roku finansowego rząd przedstawia. No i wynika z niego oczywiście, że jest bardzo dobrze. Rząd zarabia pieniądze, podobno dlatego, że zwiększyły się ceny ropy naftowej, ale też i dlatego, że stymulował gospodarkę, po prostu wlał w gospodarkę olbrzymie pieniądze. Te pieniądze wracają również do rządu w postaci podatków, w postaci ogólnego ożywienia gospodarczego, z którego Skarb Państwa ma tam swoje korzyści. Także jak gdyby pożyczając pieniądze na nasze konto, rząd wlał to w przedsiębiorstwa, w gospodarkę, no i dostaje tego Skarb Państwa jakiś tam procent, w związku z czym rząd twierdzi, że jest bardzo dobrze. Jednak tak zwani prywatni eksperci straszą, że jednak idzie recesja. Myślę, że chodząc po ulicy możemy się o tym sami przekonać, że nie jest najlepiej. A tymczasem rząd w tym swoim mini budżecie przewiduje kolejne kilkadziesiąt miliardów nowych wydatków. Oczywiście po to, żeby pomóc tym najbardziej potrzebującym, tym najbiedniejszym w tym wypadku studentom, ale też osobom mało zarabiającym. Oczywiście jak zawsze intencje są super, tylko diabeł tkwi w szczegółach. Oczywiście zwiększy to zatrudnienie w administracji publicznej najpewniej, no bo do administrowania nowymi programami potrzebne są kolejne zastępy urzędników. I tak oto staczamy się na pozycję gospodarki, no nie powiedziałbym jeszcze komunistycznej, ale my wiele z tych mechanizmów znamy z czasów PRL-u i wcześniejszych w gospodarce tak zwanej socjalistycznej.
Na dodatek jeszcze rząd wprowadza pewnego rodzaju usprawnienia, które mają przy pomocy tej nowej polityki ekonomicznej kształtować również porządek społeczny. I tak w nowych zamówieniach publicznych zwracać się będzie uwagę już nie tylko na to, przynajmniej tak formalnie było do tej pory, że one mają po prostu być jak najbardziej efektywne, to znaczy za małe pieniądze kupować jak najwięcej. Rządowi co prawda to dosyć słabo wychodzi, bo w przypadku ostatniej, znaczy temu rządowi, w przypadku ostatniej aplikacji ArriveCAN, która miała kosztować tam w granicach, już nie pamiętam, mówiło się kilkaset tysięcy dolarów, doszło do chyba 55 milionów, a różnego rodzaju krewni znajomi królika tam za pośrednictwo w tym, żeby przekazać zamówienie rządowe temu, komu trzeba, wzięli kilka milionów dolarów. No, skoro pieniądze latają nam nad głowami, miliardy się rodzą z niczego tu i teraz, no to czemu na tym nie skorzystać? Ale to, o czym mówię, o tym kształtowaniu nowego porządku społecznego, okazuje się za sprawą Supplier Diversity Action Plan. I to jest coś takiego, że oczywiście, jak Państwo zapewne wiedzą, największe interesy w sektorze prywatnym robi się na styku rządowy-prywatny. No bo wiadomo, że tam urzędnik to tam się nie będzie za bardzo targował, że te zamówienia to one są takie pisane czasami palcem na wodzie, że później można dużo rzeczy tam pozmieniać, zrobić tak zwane adjustments i tak dalej, na tym się zarabia. I teraz rząd federalny wymyślił w 2021 roku taki plan, że nie będzie chodziło jedynie o to, żeby kontrakt z prywatnymi przedsiębiorstwami był najtańszy, czy też najlepszy, ale kontrakty będą używane, myślę, że wiele, wiele państwa na to nie zwróciło uwagi, także na tworzenie nowych miejsc pracy dla grup społecznych o zmniejszonej reprezentacji, czy też no, będą priorytetowo traktowały biznesy, które realizują politykę Diversity, Equity and Inclusion, czyli inkluzywną dywersyfikację, nie wiem, zatrudnionych i tak dalej, i tak dalej. A do tego 5% budżetu tego na zamówienia musi iść na kontrakty z ludnością rdzenną, czyli Indianie, Eskimosi, Metysi. I kolejny krok, to na pewno będzie właśnie tej zimy możliwe, to jest Program on Social Procurement i tutaj będzie rząd zbierał informacje na temat tego, kim są te osoby, które będą ten program realizowały, kim są właściciele tych przedsiębiorstw. I no, chodzi o to, żeby wśród tych właścicieli było dużo na przykład kobiet oraz osób zaliczających się do mniejszości seksualnych i rasowych. Więc to już nie tak, że cena, to nie jest tak jak w kapitalizmie. Nawiasem mówiąc, uczono mnie kiedyś, że cena jest jednym z największych nośników informacji, a tutaj nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zmieniać świat, prawda? Zmieniać go mądrze, jak tam w Ottawie wymyślą. No ale jak ci dostawcy będą, na jakiej podstawie oni będą mówić, że oni należą do takiej czy innej grupy, na przykład do mniejszości, powiedzmy, seksualnych albo rasowych, no bo w końcu ludzie tutaj są rasowo niesamowicie wymieszani, więc jak? No proszę Państwa, będzie się stosowało samoocenę, dlatego że oferant po prostu sam będzie mówił, kim jest, ale żeby nie było tak za bardzo dużo oszustw, to rząd wynajmie specjalną firmę do oceny, czy oni, ci oferanci nie kłamią. Czyli jak gdyby urzędnik później zweryfikuje samoocenę przedsiębiorcy, korzystając z usług stron trzecich. Proszę Państwa, no, można o tym wszystkim przeczytać na naszych stronach, na stronach Gońca, więc nie będę Państwu tutaj czytał wszystkich tych fantastycznie kabaretowych ustaleń. No i cóż, ktoś kiedyś powiedział, że czuje coraz bardziej, że żyjemy w domu wariatów, że roztacza się przed nami szaleństwo. No i że to po pierwsze nie jest jakiś tam wyjątkowy czas w historii, że jako ludzie czy jako społeczeństwo takie zbiorowe szaleństwa przeżywaliśmy wcześniej. Chodzi o realizację rewolucji społecznej. Co jeszcze, bo proszę Państwa, proszę sobie uświadomić, że to wszystko jest przeciwko, jeżeli stosujemy kryteria rasowe, no ale to jest słowo, które jest dosyć podejrzliwie traktowane, to jest wszystko przeciwko ludziom białym, to znaczy to ma pogorszyć sytuację tych białych kontraktorów, białych oferantów, tych, którzy nie mogą tam się uznać za mniejszości, no bo właśnie za mniejszość rasową. No a jeśli będą mogli się uznać za mniejszość rasową, to co wtedy? Czy wprowadzimy jakieś poprawki do poprawek? Bo mówię tak dlatego, że Kanada właśnie Ogłosiła, że zwiększa imigrację. Potrzeba nam pracowników, prawda? Bezrobocie mamy bardzo niskie, no ale czy ono nie jest niskie tylko dlatego, że rząd tak wlał w tę gospodarkę te pieniądze, rozdając na prawo i lewo? Do końca nie wiadomo, no ale podobno brakuje nam miejsc pracy, w związku z tym będziemy mieli imigrację na poziomie pół miliona rocznie, pół miliona ludzi rocznie. Gdyby to była imigracja taka jak do Stanów Zjednoczonych pod koniec XIX wieku, to należałoby tylko przyklasnąć. Kanada to jest duży kraj, można go zasiedlać, kopa w pupę na szczęście i radź sobie, młody człowieku. Tak było w Ameryce pod koniec XIX wieku. Kilka milionów ludzi w ten sposób tam do tej Ameryki przyjechało, również właśnie z terenów Galicji, z terenów Polski. Ale teraz to się odbywa inaczej. Teraz właśnie no, imigrant to jest gość, ma otrzymać wszystkie programy. Zresztą ci ludzie przyjeżdżają tutaj już z takim nastawieniem, że tu im się należy, bo to jest lepszy świat. Nie, że mają tutaj ciężko pracować, chociaż wielu z nich, trzeba przyznać, ciężko pracuje i to jest oczywiste, widząc nas dookoła. Ale jest wielu takich, którzy przyjeżdżają z takim nastawieniem roszczeniowym, a to nastawienie jest dodatkowo jeszcze wzmacniane właśnie przez tę politykę, nie nazwaliśmy jej do tej pory, wokizmu, tej nowej rewolucji. I proszę Państwa, mamy do czynienia też również w Stanach Zjednoczonych z niesamowitym rozwarstwieniem, które dawniej było no, taką charakterystyczną cechą państw tak zwanego trzeciego świata. Dzisiaj podział na elity, które są dobrze urządzone, ustawione, którym życie nadal jest bardzo dobre, i na tych, którzy kiedyś byli klasą średnią, a teraz są niestety coraz częściej biednymi, zadłużonymi, niewykształconymi, schorowanymi. No tak to już jest, że coraz więcej jest tutaj zazdrości, zawiści i na tej zawiści coraz więcej środowisk robi politykę. I dawniej, właśnie w tamtych czasach tej wielkiej emigracji, przyjeżdżało się do Stanów Zjednoczonych po to, żeby się dorobić, żeby zostać milionerem, bo każdy mógł zostać, prawda? Każdy mógł sobie poprawić. Rzeczywiście ci ludzie sobie poprawiali. Bardzo. Ale ciężko pracując i nie wyciągając ręki po nic. Budując własne kościoły, szkoły, kształcąc dzieci, no, stosując te zasady moralności starego świata w nowym porządku, gdzie nie było wyzysku takiego, jaki znali w Starym Świecie, uzyskiwali niesamowity sukces. Dzisiaj ta imigracja jest zupełnie inna, ma zupełnie inną postać, a dodatkowo służy również temu, że różne środowiska polityczne w Kanadzie czy w Stanach Zjednoczonych liczą na imigrantów jako na nowe mięso wyborcze.
które właśnie będzie głosować na nich, będąc im wdzięczne za to, że ich tutaj przyjęli, albo że im rozdali pieniądze, albo że zmienili politykę imigracyjną tak, żeby im było łatwiej sprowadzić rodziny. Przyznać trzeba, że ta ogłoszona polityka zwiększenia imigracji zakłada, że oczywiście będą to przyjmowani fachowcy, będą przyjmowani ludzie z wykształceniem. No ale jak już powiedziałem, diabeł tkwi w szczegółach. Zobaczymy, jak to rzeczywiście będzie w praniu robione. Tak czy owak, podkreślam to cały czas, podkreślam dzisiaj na koniec, żyjemy w czasach nieprawdopodobnej rewolucji. No i co na to my? Ja myślę, że powinniśmy krzyczeć, że jednak odbiera nam się coś, co było ideą tego społeczeństwa, ideą sukcesu tego kraju, nie tylko tego kraju. Wolność, równość. Równość wobec prawa. I o to równe traktowanie właśnie chodzi, bo na naszych oczach Kanada staje się krajem rasistowskim, staje się krajem segregacji rasowej. I to są rzeczy nie do pomyślenia jeszcze 10-20 lat temu. Tworzy się programy ze względu na kolor skóry odbiorców tych programów. Rozdaje się pieniądze rządowe ze względu na kolor skóry czy jakąś tożsamość grupową odbiorców tych programów. Po to, żeby w domniemaniu wyrównać przeszłe szkody, przeszłe straty, żeby wyrównać to, co było 2, 3, 4 pokolenia temu. Proszę Państwa, jest to dom wariatów, jest to głupota. Prowadzi to jedynie do chaosu. Prowadzi to jedynie do upadku społecznego. I bądźmy tego świadomi, bo tu żyjemy. To tyle na dziś. Do następnego razu. Mówi Andrzej Kumor.